Tutaj rozebrany kluczyk od Leona. Nie działa w ogóle pilot. To tak na, na marginesie wyszło gdzieś tam. To nie działa tak, że, że teraz się zepsuło, tylko już jakiś czas temu. No i tam klientka prosi, żeby pomyśleć nad tym. Otworzy, otworzyłem sobie ten pilot, żeby zobaczyć w ogóle, co z baterią, bo dioda też się w ogóle nie, nie świeci na tym, na tym oczku. O, tam co jest, czerwona dioda. No i zobaczyłem, że coś takiego leży. O, jest odlutowane. I no nie wiem, trochę mnie korci, żeby to przylutować. Wiem, że nie powinienem, ale jednak spróbuję. No ten element wrócił na swoje miejsce. Jak potrafiłem, tak to przylutowałem. Nie wiem, dobrze, źle. Mam też nową baterię i zaczęło w końcu ta dioda tutaj migać, ale to raczej, raczej nic, niewiele to pomogło, bo centralny zamek z pilota nadal się nie otwiera. No nie wiem, może trzeba do, dopisać ten kluczyk, może. Tutaj mamy prawdopodobnego winowajcę błędów w sterowniku świec żarowych, dwie świece, trzeci, czwarty cylinder. Tak mi się przynajmniej wydaje, ponieważ świece, wiecie, są sprawne. Sprawdzałem sobie to i jest wszystko ok. Natomiast to wszystko tak luźno latało, więc no, zacząłem od wymiany tej listwy. Tutaj w tym, w tym aucie już są świece diagnozowane pojedynczo, więc wiemy przynajmniej, z którym cylindrem mamy problem ewentualnie. No i co, zaraz sobie spróbuję skasować błędy, zobaczę, czy powrócą. No a kluczyka niestety nie dało się do auta dopisać i prawdopodobnie po konsultacji z klientem nie będziemy ryć w tym dalej, po prostu pójdzie jakaś uniwersalna centralka taka z pilotem i no i tak się to zakończy. Jak widać, już były próby odpalenia kilkukrotne i błędu brak. Także myślę, że sprawa załatwiona. Kogoś interesowało. Mianowicie mamy problem z centralnym zamkiem i jest podejrzenie, słuchajcie, że problem jak zwykle leży tutaj, a problem będzie o tyle skomplikowany, że ktoś tutaj był i próbował samodzielnie to naprawiać. No i dodatkowo mamy uszkodzone tą przelotkę, powyrywane zaczepy tak z kostki, z tej, tego łącza tam przy słupku, jak i z drzwi. Tutaj mamy dostarczoną nową tą gumę, ale czy uda się to wszystko pospinać do kupy, żeby się trzymało, no to się zaraz okaże. A zamek i tak nie działa. No, wygląda to fantastycznie wręcz, można powiedzieć. Wszystko jest polutowane, ale bez izolacji. Nie wiem, czy wszystkie przewody są, mają ciągłość. Nawet nie mogę tam wypiąć kostki z tego złącza, ponieważ jest no, oberwane. Zaraz Wam pokażę.
To wszystko po prostu jest poobrywane, no i trzeba będzie rozebrać tutaj tapicerkę z tej strony te plastiki, żeby tam łapę wsadzić do słupka, jakoś to tam odkręcić, no i zobaczyć, co z tą wiązką. No dobra, słuchajcie, wydłubałem sobie tą wtyczkę z słupka, wyciągnąłem instalację tak, żeby połączyć tutaj, wpiąć to dobrze. Myślałem, że po prostu to jest kwestia tego, że ta wtyczka nie jest do, dopięta tak jak trzeba, ale zobaczcie, tak to zostałem. Tutaj były koszulki termokurczliwe, klient sobie lutował, poprawiał luty, pościągał po prostu, przecinał to, żeby zobaczyć, czy jest połączenie, no i tak to zostawił. A tutaj mamy, tak mi się wydaje, że po prostu są kable dwa, ten jest od plusa, ten tutaj jest jakiś sygnałowy czy coś, nie wiem do czego. Te kable były, z, że tak powiem, złączone. Tam jeszcze mamy następne skrętki i następne lutowania też bez, kompletnie bez izolacji. Także mm, nie wiem, co tu mogło się stać, ale mogło się coś swajczyć, bo yy, jeszcze jak do tej pory otwierały się z pilota i zamykały drzwi kierowcy, to teraz już yy, w ogóle nic nie reaguje. No nie wiem, co o tym myśleć. Nie bardzo mam ochotę do tego się dobierać, bo to może być temat głębszy, a nie wiem, czy sobie po prostu właściciel zdaje sprawę, co zrobił. Słuchajcie, odpuszczam tą robotę. Tak po prostu myślę, że myślę, że to nie ma sensu. Składam to wszystko tak, jak było. Chciałem wam pokazać, ale nie wiem, czy się akurat teraz uda. Dobra, zamknięte. Zamknięte przednie drzwi, tam klamka poszła. Tutaj mamy zamknięte. Tył w ogóle, prawa strona się nie zamyka, pomimo tego, że klamka idzie do środka, a lewa strona się nie otwiera. Klamka stoi, także tylne zamki mamy uszkodzone mechanicznie najprawdopodobniej. No i te przelotki też tam już były grzebane, trzeba będzie to jeszcze kiedyś powrócić do tematu. No tak podstawione auto, wiecie, na godzinę, dwie na sobotę, żeby coś tam ogarnąć, więc tutaj tak to czasem bywa. Na raz się wszystkiego nie zrobi, ale wiemy, na co się przygotować, więc tutaj auto musi kiedyś klient zostawić. No, będzie chciał oczywiście i miał taką wolę, to powróci i będziemy dłubać dalej przy tym zamku. Na razie przynajmniej przód działa. Mamy kluczyk od Seata, a nie ta strona. Jak widać, dioda nam ładnie świeci, natomiast nic to nie daje, ponieważ centralny się nie odzywa. Próbowałem to dopisywać do centralki, ale, ale się nie udało, więc taka decyzja. Zakładamy centralną, taką centralkę uniwersalną. Teraz tak, można by ją zamontować tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent chyba tutaj w drzwiach, bo tu stały plus jest. Natomiast no, tak mi się wydaje, że ze względów praktycznych to chyba będzie łatwiej tam, lepiej tam pod spód ją gdzieś do kabiny włożyć. No wiadomo, drzwi to drzwi, zawsze tutaj woda, wilgoć. Ta centralka po pewnym czasie może głupieć, a jak Zobaczycie sobie, to ona tutaj raczej jakoś tak hermetyczna nie jest. No to dobra, to tak, yy, ściągamy tapicerkę. Dwa przewody musimy wyciągnąć sygnałowe od zamka do kabiny, a później po kolei. Tą tapicerkę tutaj yy, wyciągnąłem sobie tą, yy, tą część taką, tą, tą, ten plastik deski rozdzielczej. Mamy tutaj dwa kable sygnałowe. Już wam pokażę. To jest ten. To jest chyba zamknij. I ten jest otwórz albo na odwrót. To sobie zobaczymy. No, odwrotnie. Czyli ten drugi to był zamknij. Ten z niebieskim paskiem jest zamknij, a zielonym otwórz, bo nam się drzwi odblokowały i wszystko by było fajnie, bo e, wszystkie drzwi działają prócz drzwi kierowcy. I teraz tak, e, wiadomo, że dopóki nie działał centralny zamek z pilota, nie wiadomo było, e, przynajmniej ja nie zauważyłem, czy e, problem wcześniej występował, bo po prostu przekręcacie mechanicznie, sygnał z krańcówki idzie, zamki, reszta się zamyka, natomiast sam ten zamek elektrycznie nie działa. Czy on jest uszkodzony, no to zaraz się muszę przekonać, bo wychodzi na to, że wszystko do niego dochodzi, dochodzi prąd, masa, natomiast sam zamek tutaj w tych drzwiach nie działa, czyli jakbyśmy podpięli teraz centralkę, to i tak te drzwi pozostaną nam cały czas otwarte, a jak je zamkniemy z kluczykiem, to i tak się nie otworzą, więc bez sensu jest taka robota. Trzeba rozkopać tutaj i zobaczyć, co tam w trawie piszczy. Dostałem się w końcu do kabla od zamka centralnego, czyli sobie po prostu musiałem tą blachę, całą szybę wyciągnąłem dla bezpieczeństwa, bo jeszcze tylko tego potrzeba, żeby się szyba potukła. Teraz tak, tutaj mamy jakiś zamek taki, wiecie, jakiś taki leżak, który coś tam pewnie miał w sobie uszkodzonego, skoro go zdemontowałem, ale na potrzebę chwili to nam wystarczy. Tamten zamek w ogóle nie reaguje, nic się nie dzieje. Teraz tutaj używam tych dwóch przewodów, zamknij, otwórz. Teraz chyba będzie otwórz, komenda. Słyszycie? Zamknij, próbuję zamykać. Nawet spróbujemy go tutaj tak mechanicznie, tą zapadkę, o, zablokować, to on się powinien zamknąć. No, co teraz? Co tym razem? Dobra. No coś tam widzicie, próbuję, próbuję robić przynajmniej, tak? Zamyka się, otwiera, być może krańcówka jest uszkodzona w nim i próbuję go otwierać z powrotem. Tak czy owak, ten zamek reaguje, e, zaczął działać, natomiast tamten, który jest na aucie, no jest uszkodzony. Roboty dzisiaj nie skończymy na pewno, trzeba zamówić zamek i dopiero się za to zabrać później. No ale tutaj przy, przygotować sobie instalację całą możemy, wszystko powpinać, czyli przeciągnąć przewody, Te sygnałowe, tu już polutować, poizolować wszystko. <clears throat> Także to dopiero, dopiero już w poniedziałek będziemy kończyć. Jakoś dzisiaj, dzisiaj mi nie idzie ta robota, zresztą widzieliście. Szaran też tak napoczęty, nadziubany i zostawiony. To też, no ale to musimy dokończyć, bo tutaj akurat klient, klient nie jest niecierpliwy, także no musimy to zrobić, nie? Tutaj zamek mamy zamówiony, no to bierzemy się teraz za kablotekę. Tutaj na pewno będą dwa kable do kierunkowskazów zabezpieczone bezpiecznikiem i przez diodę puszczone. Znaczy do sygnału, wiecie, żeby zamknij, otwórz. No i resztę tutaj tych kabelków trzeba będzie po, po podłączać. Natomiast nie wszystkie na pewno, bo to jest dodatkowy jakiś kanał chyba do bagażnika. Plusem sterowany, bo ma dodatkowe zabezpieczenie. Zaraz znajdę instrukcję i będziemy to wszystko upinać. Powiem Wam, że coraz lepsze te instrukcje piszą, coraz mniej można z nich, z nich wywnioskować. No ale dobra, to są proste w miarę rzeczy, nie ma dużo tych kabli, więc tak, zasilanie wiadomo, czerwony przez bezpiecznik, jest tam pod plusa podpięty na stałe, stały plus. Czarny to tradycyjnie masa, dodatkowo dwa żółte, żółty i żółty z czarnym musimy podpiąć pod masę, żebyśmy mieli po prostu sterowanie tymi kanałami masą. I teraz tutaj dwa wyjściowe, czyli sterowanie już pod zamek centralny. Na jednym będziemy mieli sygnał zamknięcia, na drugim sygnał otwarcia. Tu powinna być podawana masa po naciśnięciu pilota. Tu mamy pilot. Ja sobie tak postaram się to zorganizować, żebyście mogli też widzieć. To powinno zadziałać. Dobra, teraz zamykamy. Zamknij. Mamy tutaj. No i przy, yy, przy poleceniu otwórz yy, masa pojawi nam się tutaj na tym drugim yy, przewodzie. Ja sobie oczywiście żarówką sprawdzam dla pewności, bo wiecie, to jakbyśmy coś podłączyli nie tak, no to moglibyśmy narobić no, ambarasu w aucie. Dobra, to sobie teraz podłączymy te dwa kable, które wyprowadziłem od centralnego zamka. To idzie czarny i czerwony i powinno nam już w zasadzie działać. Tak prowizorycznie na razie, zaraz będę lutował już koszulki dawał, ale Wam chcę właśnie pokazać polecenie zamknij na przykładzie tylnych drzwi, bo są otwarte. Zamykamy. Nawet nam dioda tam zaczyna błyskać. Zamknięte. Otwórz. Otwarte. Wskazów to podpiąłem tutaj pod podłóg komfortu. Tutaj macie czarny z białym i zielony z czarnym. To są dwa, bez znaczenia, który ten niebieski podepniecie, czy to prawy, lewy. Nie ma to jakiegoś większego znaczenia. Można to zrobić też tam na dole pod tym plastikiem. Tutaj, kiedy był zdjęty, ale tak sobie pomyślałem, że pod wykładziną tam jest wilgoć, kaleczyć tą oryginalną instalację to jest większe ryzyko. Tutaj jest sucho.
Jest to zlutowane i zaizolowane, więc nie powinno to sprawiać żadnych problemów tutaj. Tyle kabli zostało, a to se sprzedam mieć spokojnie i przepuszczę wszystko na alkohol i dziewczyny. A jeszcze nie pomyślałem o jednej rzeczy. Teraz, teraz mi do głowy dopiero przyszło, mianowicie z jakiej odległości ten pilot będzie działał. Już kiedyś miałem taki przypadek, że działał z odległości powiedzmy sobie pół metra od auta, a ja w zasadzie nie próbowałem, jak daleko to będzie chodzić, no więc się oddalam. Oddalam się jeszcze, żebyście widzieli kierunkowskazy może, o, tak będzie lepiej. Nie no, będzie, będzie malina.